Podczas remontu zabytkowej kamienicy na warszawskiej Saskiej Kępie robotnicy natrafili na coś, czego nikt się nie spodziewał. Pod podłogą jednego z pustych lokali komunalnych znajdowała się konspiracyjna skrytka z czasów okupacji. W środku były bezcenne dokumenty Komendy Głównej Armii Krajowej, niemieckie formularze, prasa wojenna z Wielkiej Brytanii, instrukcje szkoleniowe oraz prywatne pamiątki. Największą zagadką jest dziennik nieznanej młodej kobiety. Historycy podejrzewają, że może mieć ogromną wartość naukową. Zabezpieczone materiały trafiły do depozytu muzealnego, gdzie przejdą konserwację i analizę. Muzeum Powstania Warszawskiego włącza się w badania. Poszukiwania siedemdziesięciotrzylatki. W Lubaczowie policja i strażacy prowadzili intensywne poszukiwania siedemdziesięciotrzyletniej kobiety, która rano wyszła z domu i zniknęła. Jej córka zgłosiła zaginięcie, obawiając się o stan zdrowia seniorki. Wkrótce służby otrzymały zgłoszenie o osobie leżącej w stawie w miejscowości Nowy Lubliniec. Policjanci natychmiast pojechali na miejsce. W wodzie znajdowała się poszukiwana kobieta. siedemdziesięciotrzylatkę wyciągnięto na brzeg, udzielono jej pierwszej pomocy i przewieziono do szpitala. Dzięki szybkiej reakcji służb udało się uratować jej życie. Australia blokuje media społecznościowe. Dwoje piętnastolatków z Australii oraz Digital Freedom Project złożyli pilny wniosek do sądu o wstrzymanie zakazu korzystania z mediów społecznościowych dla osób poniżej szesnastego roku życia. Przepisy mają wejść w życie za dwa tygodnie i całkowicie odciąć młodych od platform takich jak TikTok, Instagram, Twitter czy Snapchat. Organizacja twierdzi, że zakaz łamie konstytucyjną wolność komunikacji politycznej i odebrałaby dwa przecinek sześć miliona młodym Australijczykom podstawowe prawo do udziału w debacie publicznej. Od dziesiątego grudnia platformy będą musiały blokować konta wszystkich osób poniżej szesnastego roku życia, a dorośli zostaną zobowiązani do weryfikacji wieku. Sąd zdecyduje w najbliższych tygodniach, czy sprawa trafi do rozpatrzenia. Nastolatka ratuje seniorkę. W Konstantynowie Łódzkim nastolatka zauważyła na jednej z posesji zmarzniętą i zdezorientowaną starszą kobietę. Dziewczynka natychmiast poprosiła o pomoc przechodzącą obok kobietę, która zadzwoniła na numer alarmowy. Na miejsce przyjechała dzielnicowa, ustaliła tożsamość siedemdziesięcioośmiolatki i skontaktowała się z jej rodziną. Seniorka była zdezorientowana, ale ostatecznie trafiła pod opiekę bliskich i nie wymagała hospitalizacji. Policja oraz Rada Rodziców wyróżnili nastolatkę za wzorową reakcję, empatię i odwagę.
Katastrofa śmigłowca na Podkarpaciu. W Malawie pod Rzeszowem doszło do tragicznego wypadku śmigłowca. Około godziny piętnastej pięćdziesiąt służby otrzymały zgłoszenie o katastrofie prywatnej maszyny, która rozbiła się w lesie i stanęła w ogniu. Teren był trudny, a widoczność ograniczona przez gęstą mgłę. Strażacy docierali na miejsce nawet na kładach. Kiedy pierwsze jednostki dotarły na miejsce, helikopter był już całkowicie spalony. Straż potwierdziła śmierć dwóch mężczyzn znajdujących się na pokładzie. Obecnie teren jest dokładnie przeszukiwany, aby wykluczyć obecność dodatkowych osób. Na miejscu pracuje około pięćdziesięciu strażaków oraz liczne jednostki P S P i O S P. Dziękuję za obejrzenie. To było pięć historii. Każda z nich była mocna, ale jeśli chcesz być na bieżąco, subskrybuj i widzimy się jutro o dwudziestej. Cześć.